Cześć, witam. Dzisiaj dostałem od e, patrona, pierwszego patrona e, serwisu Patronite taki link do elektrowozu z Kiją E V sześć. Także już od teraz nie będę się posługiwał nazwą C V, tylko Kia E V sześć. I myślę, że to będzie samochód, który generalnie znowu namiesza na rynku. E, tak jak niedawno opowiadałem o Hyundaiu Ioniq pięć, to myślę, że będzie to samochód yy, tak samo przełomowy. E, brakuje mi gdzieś tu słowa, ale myślę, że to będzie samochód przełomowy, ponieważ nie wiem jeszcze, jak będzie wyceniony, natomiast śmiem przypuszczać, że za te pieniądze, za jakie będzie wyceniony, to będzie najlepszy pojazd w danym budżecie. E, ma być na platformie oczywiście tej nowej, czyli E G M P, a co za tym idzie, tam jest już instalacja możliwa osiemset woltowa, napęd cztery na cztery, ciągnięcie przyczepy, no dużo różnych możliwości, które, które ta instalacja daje. E, bardzo szybkie ładowanie, szybsze niż potrzeba, bo zaznaczę, że dla mnie to, co jest w Kii, tutaj te siedemdziesiąt siedem kilowatów w e-Niro to jest w porządku, a tam będzie na pewno zdecydowanie szybciej, także no to auto zdecydowanie namiesza, e, namiesza na rynku. E, na pewno warto będzie, jeśli ktoś teraz się zastanawia, to poczekać, aż to wyjdzie. E, mam tutaj jakieś takie informacje, przecieki, że powinno to być w Polsce po wakacjach, e, zaprezentowane i też od razu tutaj postaram się gdzieś zapisywać tylko jak się da na jakieś jazdy testowe, czy do parku prasowego może by się nawet udało, no bo warto, e, warto takim samochodem pojeździć. Będą tam dwie opcje prawdopodobnie, czyli pięćdziesiąt osiem i siedemdziesiąt dwie kilowatogodziny. E, I myślę, że takie pięćdziesiąt osiem przy takim szybkim ładowaniu to jest zdecydowanie wystarczające, bo na co dzień nam wystarczy. E, do Gdańska też gdzieś tu zajedziemy, czyli przez Polskę da się z południa przejechać bez problemu. Natomiast jak pojedziemy gdzieś daleko na zachód, no to tam już mamy tak rozwiniętą infrastrukturę, że przy takim szybkim ładowaniu to naprawdę nie potrzeba aż takiej wielkiej baterii. Wiadomo, im większa bateria, tym lepiej, natomiast zdecydowanie i z tą mniejszą będzie dało się żyć. E, auto wygląda bardzo fajnie, bo wygląda na takiego kla-, klasycznego trochę hatchbacka, kombi, coś między, e, między tymi dwoma, e, samochodami, więc, e, no, dla mnie to jest rewelacja, bo ja takie samochody po prostu najbardziej lubię. Ja lubię takie, e, zresztą no, jak ktoś mnie zna, to wie, że jeździłem ładnych parę lat Civiciem kombi i, i to jest dla mnie mistrzostwo świata takie nadwozie i na co dzień, i od święta, i na wakacje. Na wakacje da się zapakować dużo rzeczy. Na co dzień po mieście nie jest za wielki samochód, więc się przyjemnie jeździ. Nie ma problemu z zaparkowaniem, z jakimiś ciaś-, ciasnymi uliczkami, nie trzeba się stresować. Więc jak dla mnie, no to, to będzie pewnie jakiś kolejny samochód marzenie, bo Co do e-Niro nic nie mam, <laughs> żeby nie było. Natomiast no tam będą na pewno lepsze parametry po pierwsze, a po drugie nadwozie, które mi się podoba. Ja nie jestem zwolennikiem S U V-ów. Jedyne, co mi się w nich podoba, to że się wyżej siedzi, natomiast zawsze jak wsiadam do jakiegoś kompakta, to sobie myślę, no to jest to, co mi pasuje. No po prostu każdy lubi. Każdy lubi, co lubi. E, także temat, temat bardzo, bardzo ciekawy. E, no, godny na pewno przemyślenia, zastanowienia. E, zobaczymy, jaka to będzie polityka marki. No, znając jakieś tu do tej pory, no to myślę, że będzie to tańsze od Ioniqa pięć. Zobaczymy, jakie będzie miało parametry, czy gdzieś tak jak gdzieś tam czytałem, że są, że będzie no troszkę miało wolniejsze ładowanie niż na przykład Ioniq pięć, ale to jest wszystko i tak według mnie za szybko, więc naprawdę, naprawdę ciekawy pojazd nam się szykuje. Także pamiętaj koniecznie o subskrybowaniu, bo jak tylko się mi uda dorwać, to na pewno będę Kia E V sześć testował, bo no bo wiążę z tym pojazdem jak, jakieś tu duże nadzieje. Ja czasem tak mam, że mam takie przeczucia, które w większości się sprawdzają i jak dzisiaj Marcin podesłał mi ten link do, do, do właśnie artykułu o E V sześć, to to był taki moment, gdzie mi się jakaś tam lampka zapaliła, że wsiadam w samochód, bo się śpieszę do pracy, ale od razu nagrywam, bo, bo to gorący temat, warty, warty uwagi. Także jeszcze raz dziękuję, do zobaczenia, cześć.